Zanim zaczniemy, takie szybkie info, jeżeli chcecie, żeby ta seria, czyli takie dzienne piłkarskie podsumowanie dnia zostało na kanale, nie zapomnijcie zostawić łapki, jeżeli będzie ich 1000, to oczywiście seria zostaje na kanale, a tymczasem zapraszam do oglądania. Tak więc podsumowanie 13 stycznia 2017 roku zaczynam od Payeta, jego sytuacji w West Hamie, która, no nie oszukujmy się, wygląda fatalnie. Francuz zapowiedział, że chce odejść z klubu, zgłosiły się zresztą po niego takie kluby jak Marsylia, czy też podobno wcześniej Real nawet. Natomiast oferty zostały odrzucone i w tym momencie Payet się mocno zdenerwował, zaczął nalegać na swój transfer właśnie do Olympique Marsylii. Natomiast zarząd na niego nie wyraził zgody. Payet zapowiedział, że nie założy już koszulki West Hamu, nie wystąpi w żadnym spotkaniu. No i jak wiadomo, podpadł tym zespołowi, jak i kibicom, no można powiedzieć wszystkim wtajemniczonym w zespół Młotów. No i jak się możecie domyślić, zostanie pewnie zesłany do rezerw. No a co będzie dalej z nim, zobaczymy. No on chce odejść, ale nie zapominajmy, że on dopiero co podpisał nowy kontrakt, który obowiązuje do 2020 roku. No, na którego mocy zarabia dwa razy więcej. No ale jak widzicie, uparł się niesamowicie na przejście do Marsylii. No i co dalej z tym będzie, jestem sam ciekawy. Wiemy tylko tyle, że no, był w tym West Hamie taką, można powiedzieć, takim liderem, królem, najlepszym zawodnikiem. No obecnie jest po prostu, przepraszam, śmieciem. Po prostu, no, z wszystkich sobie zakpił, kibice już domyślacie się, gdzie go mają, no i zobaczymy, jak cała sytuacja się rozwinie dalej, gdzie Payeta zobaczymy, czy w ogóle odejdzie, czy może tymi słowami, ogólnie tym wszystkim popsuł sobie przyszłość. Tak więc to będzie na tyle, przechodzimy dalej. Szykuje nam się niezły powrót legendy do piłki nożnej. Jeszcze nie mamy oficjalnego potwierdzenia, ale wiele serwisów tutaj dyskutuje na ten temat, że Didier Drogba dogadał się z Corinthians i powinien powrócić do piłki nożnej na dokładnie rok. No, że podpisał z nimi kontrakt i że właśnie będziemy mogli oglądać Iworyjczyka w lidze brazylijskiej. To by oznaczało jego powrót, bo jak wiadomo zakończył on oficjalnie karierę w Montreal Impact w MLS-ie. Natomiast czy rzeczywiście do tego doszło? Pewnie wszystkiego dowiemy się w ciągu kilku dni. No póki co mamy tylko taką informację, że rzekomo właśnie podpisał kontrakt, no i pewnie musimy poczekać te kilka dni i wszystko już będzie jasne. Chińczycy chcą kolejną gwiazdę po nieudanych próbach ściągnięcia Ronaldo, Lewandowskiego czy też innych gwiazd światowego futbolu. Postanowili powalczyć o Felipe Andersona, czyli oczywiście gwiazdę Lazio. Poszła tutaj oferta 30 milionów, no pytanie co dalej. Lazio pewnie będzie w miarę zadowolona z tej kwoty, jeszcze pewnie więcej będą chcieli wydusić, ale czy sam Felipe Anderson będzie chciał tam odejść? No, szczerze powiedziawszy, póki co nic nie wiemy. Dopiero co dowiedzieliśmy się o tym, że napłynęła taka oferta, pewnie troszkę minie czasu, zanim cokolwiek będzie jasne. No ale chyba nikogo to nie dziwi, że Chińczycy chcą ściągnąć do siebie kolejnego zawodnika, no bo w ostatnich dniach czy nawet tygodniach, no nie jest to żadna nowość i Chińczycy powoli chcą wykupywać cały piłkarski europejski rynek.
Przenosimy się do polskiej ligi i na tapetę kładziemy temat Prijovicia. Jak wiadomo, jakiś czas temu sam uważał, że on już dla Legii zrobił wszystko, Legia dla niego także, no i postanowił się rozstać z nią. Jednak nic nie było oficjalnie potwierdzone i Bogusław Leśnodorski zapowiedział, że nigdzie Prijović nie odchodzi, został zesłany do rezerw, no i na tym się skończyło tutaj jego gwiazdorzenie. Jednak pojawiła się wczoraj informacja w wywiadzie, właśnie sam Bogusław powiedział, że Prijović dostaje tutaj wolną rękę co do odejścia, napłynęły różne oferty i do końca miesiąca wszystko powinno być jasne, do jakiego klubu odejdzie. Ogólnie Prijović nie pojechał z Legią na obóz przygotowawczy, tak więc możemy się spodziewać, że no już na 99,9% Prijovicia w Legii nie zobaczymy na wiosnę. No a z takich większych klubów zainteresowanie wyraził na przykład PAOK Saloniki, tak więc wydaje mi się, że no to jest kwestia czasu i właśnie pożegnamy Szwajcara z naszej polskiej ligi. Ale wciąż przy niej zostajemy, Ekstraklasa wciąż tutaj głównym tematem. Mówimy tymczasem o Stiliciu, który przechodzi testy medyczne w Wiśle Kraków. Jak wiadomo, jest szansa i to duża na jego powrót. W zasadzie wszystko powinno wyjaśnić się w ciągu 3 dni. Powinniśmy ujrzeć oficjalne potwierdzenie i zobaczyć znowu Bośniaka w naszej polskiej lidze. No taki można powiedzieć syn marnotrawny, trzeci raz wraca do polskiej ligi, chyba tutaj czuje się najlepiej i zobaczymy, jak się będzie spisywał. Może ta trzecia próba będzie najbardziej udana. My oczywiście życzymy Bośniakowi powodzenia, no żeby pomógł tej Wiśle wyjść na prostą, bo jak wiadomo, no w rundzie jesiennej tak sobie to wyglądało, no i oczywiście zobaczymy, jak to będzie dalej. Tak więc na dzisiaj to będzie tyle. Mam nadzieję, że takie piłkarskie podsumowanie dnia Wam się spodobało. Jeżeli jakieś popełniłem tutaj błędy i tak dalej, za to Was przepraszam, jest to pierwszy odcinek, tak więc mam nadzieję, że z każdym kolejnym będzie lepiej. No a Wy możecie zostawić łapkę, czy też nowe osoby suba, za to Wam dziękuję. Na dzisiaj to będzie tyle, do usłyszenia, no i cześć.